Oj, coś się stało?
A, to Karolek? To Karolek!
Koszmarny Karolek koszmarnym dyrektorem.
Mam nadzieję, Karolku, że dobrze wiesz, na co się narażasz.
Nie rozumiem.
Otóż, sprawując funkcję dyrektora szkoły, dysponuje się władzą.
O tak!
Wszelką niesubordynację trzeba dusić w zarodku, plus kłopoty z rodzicami.
On, on nie umie poprowadzić drużyny piłkarskiej, a co dopiero szkoły.
Nie rozumiem, o co pani chodzi. Jestem urodzonym przywódcą. A teraz jako dyrektor mam prawo mianować nowego wicedyrektora. Olo zajmie pani miejsce.
Nie możesz mi tego zrobić!
<laughs> Właśnie, że mogę. Jestem dyrektorem, prawda, pani dyrektor?
Obawiam się, że tak.
Pani dyrektor, apeluję do pani rozsądku.
Nie mogę, moja droga. Dałam słowo, a ja zawsze dotrzymuję słowa. Trudno. Powodzenia, Karolku. Do zobaczenia jutro rano.
Proszę, nie zostawiać mnie z nim.
Tak, zdecydowanie wprowadzę tu kilka zmian. Nigdy nie nadużyję waszego zaufania. Dyrektor Karolek zawsze będzie miał na uwadze wasze dobro.
Bardzo słusznie.
Dziękuję, panie wicedyrektorze. Przejdźmy do konkretów. Kto z was ma powyżej uszu tych obrzydliwych jarzyn, które serwują w naszej stołówce?
Ja, ja!
A więc od dziś posiłki dostarczać będzie restauracja Szybka Wyżerka.
O, o, nie lubisz tego? Nie.
Żegnaj informatyko, witajcie gry komputerowe! Karaoke zamiast lekcji muzyki!
Latać, latać jak wiatr.
Posłuchajcie nowego hymnu szkoły!
A nauka precz, mamy wolne. Przez calutki dzień jest
Może pójdziemy do nich później.
Doskonale.
Nie możemy pozwalać na samowolę. Co będzie z naszym autorytetem?
Więc bawimy się.
Proszę! Tak, słucham?
Mamy tego dość. Nie nadajesz się na dyrektora.
Nachodzicie mnie państwo w moim gabinecie i mówicie mi takie rzeczy, kiedy piję. Więc składam wam propozycję nie do odrzucenia. dwanaście okrążeń szkolnego boiska zakończone zimnym prysznicem.
Albo?
Albo zostaniecie po lekcjach.
Ile jeszcze mamy tu siedzieć?
Nie wiem.
Wiesz, czego się dowiedziałem? Jesteś najpopularniejszym dyrektorem.
Zgadzam się z tym. Proszę!
Podobno chciałeś mnie widzieć.
Czy nie zapomniałaś o czymś?
Och, podobno pan dyrektor Karolek chciał mnie widzieć.
Tak, zrób mnie i Olowi herbatę.
O, widzę, że do reszty ci odbiło. Podoba ci się wysługiwanie Karolkowi?
Nie wiem.
Wolne. Dobrze. Wiecie, dlaczego was tu wezwałem? Naszą ukochaną, przyjazną szkołę opanowały siły zła. Mój brat, dyrektor Karolek, któremu nie wystarcza niszczenie mojego życia domowego, teraz postanowił rzucić naszą szkołę na kolana.
O.
Karolek nadużywa swojego stanowiska, dlatego zdecydowałem się powiedzieć mu nie! Precz z dyrektorem! Jesteście chłopcy ze mną! O, o chłopcy...
Uznałbym, że jednak nie. <laughs> A dyrektor Karolek z przykrością dowie się, jakiego ma nielojalnego brata.
Pierwszy raz w życiu zostałem po lekcjach. Ile to będzie trwało?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Bonjour, Charles.
To mój korespondencyjny kolega, najlepszy przyjaciel na całym świecie.
Damianek zaprosił go na parę dni.
Mam nadzieję, że lubi kolejki górskie. Nie mogę się doczekać wieczora i jazdy rozbijaczem atomów.
Tylko widzisz, Sami nie najlepiej się dzisiaj czuje. Dlatego zostaniemy w domu. W zamian Sami zaproponował coś niesamowitego.
Lubię przesprzątać.
Więc wysprzątamy dom razem.
Nie głodna? O, merci. Mm.
Korespondencyjny kolega doskonałego Damianka.
Głupie sprzątanie. Głupi korespondencyjny kolega. Podobno uwielbiasz sprzątać.
Tak, ale ja jestem chory.
Jesteś chory?
Boli go głowa, Karolku. Do wczoraj brał udział w ważnych szachowych mistrzostwach świata.
Ha! Wygląda na mistrza świata w wylegiwaniu się.
Przyniesie mi coś do czytaniu, Damianek mon ami.
O, moją encyklopedię! Czytam ją od początku i już jestem przy L.
Poszukaj pod lenistwo, a znajdziesz jego zdjęcie.
A może kiedy indziej. Wolałbym jakaś komiksy.
O, Karolek ma dużo komiksów.
To moje komiksy!
No coś ty, Karolku, przecież są wspólne.
Parfait.
Zaraz ci przyniosę.
Hmm.
Telewizor zasłania mi go. Odsunie się.
Przejrzałem cię na wylot, śliski sami.
E, ominąłeś, Charles.
Gdzie?
O, mon Dieu!
Proszę, oto twój... O, komiks.
Karolku!
Zwlokę go z tej kanapy, nawet gdyby to miała być ostatnia rzecz, którą zrobię.
Sami musisz być skonany.
On musi być skonany?
Dziękuję, cher ami. Moja choroba chyba przychodzi.
Juhu! To może zagramy w szachy.
E, może trochę po chwili, Damianku. Najpierw ja pić spragniony.
I, i ja się tym zajmę. To zaszczyt przygotować coś dla gościa, o tak! Napój dla drogiego gościa. <laughs> Do końca życia go nie zapomnisz, śliski sami. <laughs> Już idę, Sami! Twój smakowity napój. <laughs>
O, co jest to?
Nazywa się Niespodzianka Samiego.
W nim jest co?
Niespodzianka?
O, dzięki, Charles.
<laughs> Mam nadzieję, że lubi sok z pająków.
Dla pani, madame.
O, merci.
O nie! O,
Karol!
Nie pokona mnie w moim własnym domu. Pokażę mu, kto tu rządzi. Czas na mały domowy sabotaż. <laughs>
Chodźcie, pora na niespodziankę!
O!
Śmietanko! O, o, Karol! Karol!
Starczy. Zanieś to wszystko do szafy na górze.
Dobrze, mamo.
Cześć, Charles. Wymyślił, że przyda mu się mała pomoc, no?
Nie dzięki.
Voilà!
Dzięki.
Mon plaisir. O, e, poczeka. O, e, upuścił coś. Pozwoli, że to dorzucę.
Nie dokładaj!
Comme ça.
Karol!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę!
Spokój! Karolku, zacznij jeszcze raz.
Największy na świecie, bo... Był wielkości...
<laughs> Dziękuję, Karolku. Ubawiliśmy się setnie. <laughs>
Muszę pozbyć się tej czka... czkawki.
A teraz, dzieci, zmieszamy nieco barwnika niebieskiego z barwnikiem żółtym i zobaczymy, jaki uzyskamy kolor.
Psst, Lolo!
Czego chcesz, Karol?
Potrafisz zrobić miksturę, która przegoni moją czkawkę?
Nie ma sprawy. Po pierwsze, trzeba wziąć trójbłyskotian wybuchowy. <laughs> Następnie dodać kaliflorku magnezji. <laughs> Najważniejszy składnik nitroglucina smarkawa. <laughs> O!
Nie poskutkowało. Jak mam pozbyć się tej czkawki? I kto by się spodziewał, że śmiech może tak unieszczęśliwić?
Skoro czkawki nabawiłeś się śmiechem, to być może wyleczy cię z niej smutek.
Co najsmutniejszego przychodzi ci do głowy?
Za mało dżemu na kanapce.
Dla mnie byłaby to utrata kieszonkowego.
Hmm. Ha. Chodź ze mną, Karolku.
No na co czekasz? Wrzuć je!
Ej, może jest jeszcze coś, co by mnie zasmuciło?
Karolku, czy bardzo ci smutno? Pozbyłeś się wreszcie czkawki?
Nie! Za to jestem wściekły! Yy, odbiło ci, czy co?
Chciałem cię przestraszyć.
O, dzięki.
A może to ty powinieneś kogoś przestraszyć?
A ja wam mówię, dziewczyny, że mam rację.
A to Wandzia zawsze ma rację.
Tak.
No i co z tego? No dobra, to który chłopak jest największym śmierdziuchem? Karol!
Karol!
A poza nim? Ha! A ja myślałam, że nie lubisz wody, Karolku.
Czas?
Zadziałało?
Nie wiem.
Nie zadziałało. Olo, ale mnie przestraszyłeś.
Pomogło?
Nie.
Cześć, Karolku. Pani dyrektor chce cię widzieć w swoim gabinecie.
O, cudnie. Tylko tego mi brakowało.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O, nic takiego.
Mój głuptasiek.
O, zaczyna się już za pięć minut.
Nie martw się, Damianku. Mamy mnóstwo czasu, mały fanie szczęśliwych hipopotamów.
Kto następny?
Proszę, cztery.
A, Paulisiu Pysiu, myślałem, że...
Tak, Poldziu Mordziu?
Że może wy pójdziecie na szczęśliwe hipcie, skoro tak strasznie je lubicie. A ja z Karolkiem pójdziemy na coś innego.
Przecież uzgodniliśmy, Poldziu Mordziu, że wszyscy obejrzymy szczęśliwe hipcie.
Tak, wiem, Paulisiu Pysiu, ale...
Przecież wiesz, że Paulisia Pysia lubi szczęśliwe hipcie.
Tak jak ja.
No ale...
A maleńka Wera chce obejrzeć szczęśliwe hipcie razem ze swoim tatusiem. Prawda, moja kiciu miciu?
Ach, szczęśliwe hipcie.
Hurra! Ach, nie mogę się doczekać.
Jedno dyskretne pytanie. Chłopcy, czy byliście w toalecie?
Tak, ja byłem przed wyjściem z domu.
A ty, Karolku?
Ja nie muszę.
Nie opowiadaj bajek. A jak zechce ci się w połowie filmu, idź już.
O.
Karolek?
Cześć, chłopcy!
E, właśnie widzieliśmy najstraszniejszy film na świecie.
Chyba nie żarłoczne potwory z Marsa.
Y, nie wiem.
Był po prostu straszny. Bałbyś się go oglądać, prawda, Mieciu?
E, e, nie wiem.
Ja nie, ale mój lizusowaty braciszek chce obejrzeć Szczęśliwe Hipcie.
Szczęśliwe Hipcie? To film dla przedszkolaków. Będziesz oglądał Szczęśliwe Hipcie?
Wcale nie powiedziałem, że je obejrzę.
Uuu, pośpiesz się, Karolku, spóźnimy się na film.
Chcę kupić popcorn.
A, ale jest długa kolejka. Chodźmy, zaczyna się.
Konam z głodu.
Przecież zjadłeś drugie śniadanie.
To było dawno temu. Mama zawsze kupuje mi popcorn.
Ja też mam ochotę.
Ja bym się z tobą podzielił.
No, Karolku, podziel się ze swoim bratem.
Znaj serce pana.
Mm.
Hmm? A.
Poldziu, chodźmy!
O, zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się!
Daj mi bilet.
Co?
Karolku, gdzie jest twój bilet?
O, tam!
Mm, o, Karolku, nie mam do ciebie siły.
O, co z nim zrobiłeś? Musi gdzieś tu być.
Daj, proszę, Damianku.
Ej!
O, dziękuję.
Hmm?
O, Paulisiu, przeleci nam film.
A ja pójdę e, kupić mu drugi bilet, a wy już idźcie.
Dobrze, Poldziu Mordziu, pośpiesz się.
Niech śmieją się, kręcą się nasze trzy...
Idziesz?
Tak!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Przepraszam. O, skarbie, już ci lepiej?
Pięknie skaczą, tańczą ślicznie trzy wesołe hipcie. Tańczą, skaczą nasze hipcie.